PEGI 18.
Okazuje się, że niektórzy potrafią dochować tajemnicy, potrafią trzymać swoje sekrety, swoje niespodzianki w ukryciu i nie wywalać wszystkiego na wierzch dni przed planowanym dniem ogłoszenia. I tak udało się to Ubisoftowi, między innymi też czteroosobowym koopem do Far Cry'a, ale to jest najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o mnie, najważniejsze ogłoszenie targów E3.
You're a liar.
To jest super sprawa, to jest ach, nowa gra, nowa marka od Ubisoftu, robiona w tym samym studiu, w którym powstaje seria Assassin's Creed, Ubisoft Montreal.
I know the truth. I know how you think.
To są specy od nowych marek, od wiadomo, nowych pomysłów, ciekawych idei, od wcielania świeżych koncepcji w życie.
I see the digital shadow you cast. You lie to everyone else. You can't hide from me.
Macie tutaj taki wstępniak, będzie to coś się działo w świecie, który, kurczę, wygląda na teraźniejszość. Można to spokojnie powiedzieć, to jest nasz świat, XXI wiek, tam w okolicach 2012 roku, ale pomysły, jakie tutaj stoją, ma się wrażenie po prostu, że to jest jakiś kawałek przyszłości.
And expose you to the world.
To, co staje się popularne, taka lekka przyszłość w stylu Crysisa 1 i 2, w stylu Call of Duty Black Ops 2, w stylu Homefronta, Deus Exa. A to nie, to kurczę, prawdopodobnie wszystko wygląda bardzo znajomo. Kiedy zrozumiałem cały zamysł, to naprawdę zacząłem się zastanawiać, czy to może będzie w końcu ogłoszenie gry na przyszłe generacje. Ale na szczęście to potwierdzono, ta gra będzie na tej generacji, wyjdzie w przyszłym roku, Xbox, PC oraz PlayStation 3. Tu mogliście szybko zobaczyć taki dziwny element interfejsu. No i za chwilę sobie wszystko omówimy. Na początku oczywiście, czym będzie ta gra. Ta gra będzie sandboxem, gdzie miasto będzie naszą bronią. Już o tym mogła świadczyć ta minimapa w prawym dolnym rogu ekranu. Bardzo fajna animacja tutaj postaci.
We're here at the gallery opening of media mogul Joseph DeMarco's Dot Connection, an eccentric artist
Chowa sobie kieszeń do płaszcza, te poły tak mu latają. Wygląda to super. Ciekawe, czy to ma jakiś związek z tym silnikiem Anvil Next dopracowanym na potrzeby Assassin's Creed 3.
set.
No i zobaczymy, mamy okienko jakichś opcji, mamy do wyboru, co możemy zrobić z technologią, z jakimiś, Boże, małymi technicznymi pierdołami. W tej chwili zakłóciliśmy komunikację w telefonach. Jak widzicie, ludzie tradycyjnie, tak jak to powinno w rzeczywistości, są poirytowani przez to. No i odwracamy w ten sposób ich uwagę, możemy sobie wejść do lokalu. No i tu nasz cel, od razu to powiem, to jest facet, którego mamy dopaść. Więc tak sobie spacerujemy. Super kozacko, to będzie pewnie jedna z tych gier, gdzie fajnie będzie tak sobie chodzić, tak żeby wyglądać spoko.
No i przeszukujemy. Tutaj właśnie była taka fajny wstępniak do tego materiału wcześniej na samej konferencji. Taki dość dłuższy materiał, gdzie mieliśmy opowiedziane o tym, jak to jedna osoba zakłóciła dopływ energii na jakimś takim, Boże, już nie pamiętam gdzie, na jakimś obszarze Stanów Zjednoczonych. Przez to zginęło kilka osób i obszar pogrążył się w panice. I teraz zorganizowano pewnego rodzaju system, Boże, jak on się tam nazywał, no i jego logo możecie w paru miejscach zobaczyć. CTOS chyba? Boże, mogę się mylić. I wykorzystując fakt istnienia tak zwanego cienia, Boże, jakiegoś tam, już nie pamiętam, Jezu, nieprzygotowany tutaj kompletnie jestem, ściągawki mi gdzieś uciekły.
Where the fuck you been? You leave me standing here for 45 minutes in this DeMarco art bullshit charity. I spent all afternoon getting her ready for you.
Możemy wpływać na wszelką elektronikę w otoczeniu.
She's oiled, she's loose, she's perfect, just the way you like. You done yet?
Mieliście tego przykład, zakłóciliśmy komunikację, będziemy mieli wszelkiego rodzaju informacje o osobach w pobliżu, które mają oczywiście swoje telefony podpięte do sieci.
This is another reason why we don't hang out. No. We don't hang out because we kill each other. See? You, my friend, much like this shit show, have no art, no nuance, no subtlety, and it really irritates the shit out of me sometimes.
Będziemy mogli to wszystko sobie wykorzystać. Tutaj jeden z naszych popleczników. No i sobie knujemy razem z nim.
So why the fuck are you here?
Ubisoft to już się robi teraz taki, widzę, spec i to studio w Montrealu.
Is there a target here? You really want to know? Fuck you. It's DeMarco.
Właściwi ludzie w właściwym miejscu, jeżeli chodzi o różnego rodzaju teorie spiskowe.
DeMarco?
Wcześniej tak zrobili z wielkim spiskiem dziejowym w serii Assassin's Creed. Teraz się biorą za coś takiego.
Well, you know what? In that case, consider that a donation.
Jeżeli to się oczywiście wszystko dzieje u nas w tym, Boże, w okolicach roku 2012, to to jest oczywiście kolejna jakaś teoria spiskowa, która ma, Boże,
So, you got a plan there, tough guy? Because DeMarco's not even here. You're using yourself as bait. Oh my God, I love it because it's such a horrible idea.
ubarwić nam <laughs> życie w tych czasach.
Seems to be working to me. I'm gonna make sure DeMarco knows I'm here.
Tutaj kobieta, która nas obserwuje, będziemy musieli się nią posłużyć, żeby dostać się do jej szefa, którego będziemy tropić.
I like it. Good hunting.
O właśnie, teraz widzicie ikonki nad głowami ludzi, przepraszam, się wysłowić nie mogę. Już sobie teraz wyobrażam, w jaki sposób to będzie wykorzystywane do wszelkiego rodzaju zadań pobocznych, do znajdziek. Zobaczcie. Mam różnego rodzaju dane, każdy ma swoje imię, wiek, HIV positive. Boże, wykryliśmy HIV-a u faceta. I teraz właśnie będziemy inwigilować tę kobietę, będziemy słuchać, jak gada ze swoim szefem, jak on chce ostrzec przed nami.
Joe! Joe, it's your guy. He's here. He's at your show.
What guy?
Aiden Pearce.
Posłuchamy ich planów, będziemy mogli dostosować się do sytuacji.
I see. He has some balls, doesn't he? You make sure he stays there. I don't want him leaving. I'm driving over now. We'll be there in a minute.
I've already got security on it. He's not going anywhere.
Dobra, i wiemy, że teraz będzie jakieś zagrożenie, że musimy się streszczać, że musimy coś zrobić i że prawdopodobnie wydostać się z tego klubu, ponieważ gościa tutaj nie ma, tylko ma zamiar tutaj zmierzać, jak ja gadam, Boże.
I want every exit covered.
Mamy różnego rodzaju, Boże,
This guy doesn't leave.
Yeah, I see him.
rezerwista militarny, mamy...
You, hold it right there.
O Jezu, jego ciśnienie, super dużo danych. Oczywiście animacja, jacie. Gościu się nie patyczkuje tutaj. Nasz bohater.
Ładna oczywiście animacja, wszystko to fajnie, fajnie wygląda. I teraz tak, wszystko to wygląda bardzo dobrze. Jeżeli to ma być sandbox, to miasto musi być w miarę spore. Jeżeli całość ma tak wyglądać i w dodatku być zbudowane z takich małych, kurczę, elementów, na które możemy wpływać, jak właśnie telefony, jak za chwilę światła, Boże, nie mogę się wysłowić, ani trochę. Światła ruchu miejskiego, jak kamery, to naprawdę musi być porządne zasoby technologiczne, żeby to wszystko ogarnęły nasze konsole. Zmieniamy sobie światło w odpowiednim wszystko momencie i pierdut. I wkraczamy do akcji, zaraz będzie bezpośrednia walka, która już się nie będzie niczym specjalnym wyróżniała. I prawdopodobnie dla której nie kupimy tego tytułu, tylko dla tego wszystkiego, co było przed tym, bo macie to wszystko, wchodzimy, strzelamy, fajnie wszystko wygląda, jakiś bullet time, może będziemy mieli wskaźnik odpowiedni, który będzie nam ograniczał jego użycie. Cover system standardowo. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Ta strzelanina na mnie wrażenia w tej chwili nie robi. Być może dlatego, że jest taka w miarę kameralna oraz przy użyciu broni krótkiej. Tu fajna kontekstowa akcja. Pomoc człowiekowi poszkodowanemu w wypadku, który przecież sam sprawiliśmy. Fajne animacje, fajne wszystko, wszystko, wszystko. O mój Boże. Jakaś broń długa, oczywiście, żeby nam zaprezentować, jak się z tego będzie strzelało. Wszystko ładnie, kurczę, szyby pękają, opony się dziurawią, światła ciemnieją, bardzo ładne wybuchy. Przeskakujemy od osłony do osłony, bardzo płynnie, super wyglądają te animacje biegu, animacje przyczajenia się i te wszystkie kontekstowe ruchy odpowiednie dla konkretnych miejsc i dopadamy do swojego celu. W końcu się możemy z nim rozprawić. Oczywiście jeszcze nie wiemy, co on takiego zrobił, ale wiemy, że on jest oczywiście ten zły, my jesteśmy zawsze po stronie dobrych i mamy
Joseph DeMarco.
This is suicide.
mu nakopać.
You understand that? You kill me, and you'll open a door you'll never close.
Próbuje się oczywiście odgrażać jak każdy, ale to mu już nie pomoże.
You know what?
Ciekawe właśnie, jakie będą standardowe cele w tej grze, czy będziemy mieli różnego rodzaju fabułę, zróżnicowanie, czy będziemy takim, Boże, zabójcą do
You're gonna deliver a message for me.
No.
wynajęcia. Bo do tego się sprowadza ten właśnie gameplay.
No way!
To jest taki typowy, Boże, Assassin's Creed XXI wieku. Z oczywiście zarąbistymi elementami. I to oczywiście wzbudziliśmy zainteresowanie władz. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, czy będzie kierowanie autem, chociaż powinno być w domyśle. Widzę tutaj jakąś taką strefę a la GTA 4. Być może w ten sposób będziemy uciekać. O, co ja gadam? Jest samochód. Oczywiście, że jest samochód. No i jak to wyjdzie dalej? Chwila ucieczki.
Sterujemy mostem, podnosimy, my przeskakujemy i kolejne, kolejne elementy, które mają nam pomóc w naszym zadaniu. I to by było na tyle. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Jeszcze był taki fajny przerywnik na samej konferencji, kiedy inne osoby pomagające nam przemieszczały się po mieście i było ich kilka. Zastanawiam się, czy to nie będzie jakaś forma sieciowej, Boże, współpracy, może jakieś nowatorskie tryby multiplayerowe. W tej chwili dzięki wielkie za uwagę, cześć.